Wyjątkową sesję Rady Miejskiej zorganizowano czwartego lipca w Dzień Patrona Polkowic, Świętego Sebastiana.
Czy modlimy się, czy nie modlimy się, że jednak coś tak nad nami tu czuwa, nie? I, i to, jeżeli to jest święty Sebastian, to mu podziękujmy za to, że jesteśmy w Polkowicach.
W tym roku obchodzimy trzydziestopięciolecie samorządu terytorialnego. Podczas sesji uhonorowano osoby, które piastowały funkcje radnych przez sześć i więcej kadencji. Samorządowcy podzielili się wspomnieniami związanymi z pracą na rzecz naszej gminy.
Końcówka lat dziewięćdziesiątych, początek lat dwutysięcznych, gdzie rzeczywiście cała rada, łącznie z, wtedy z zarządem gminy, robiła wszystko, żebyśmy z tej małej mieściny zrobić większe, wielkie, wielkie, ładne miasto.
Dla mnie powiat i specjalna strefa ekonomiczna to są najważniejsze wydarzenia, które przesądziły na dziesiątki, nawet na wieki o przyszłości Polkowic. Strefa, bo jesteśmy bezpieczni finansowo, nie tylko K G H M, daj Bóg, żeby jak najdłużej funkcjonował. Powiat, bo jesteśmy stolicą dla pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy mieszkańców, a więc dzięki temu nie tylko wszelkie usługi mamy w Polkowicach, ale również do Polkowic przyjeżdżają nasi, nasi sąsiedzi, co też wpływa na rozwój naszego miasta, a więc ja tutaj nie mam żadnej wątpliwości.
Takie najbardziej wspomnienie to pamiętam, jak pierwsze to wywalczone podatki, bo chcieli nam zabrać te dochody i nie mielibyśmy z czego tyle inwestycji wykonać.
W dziewięćdziesiątym roku zostałam pierwszy raz radnych, radną i w ciągu kilku miesięcy zmieniła się nagle ustawa o samorządzie lokalnym. I nagle okazało się, że w naszym miasteczku, w którym budżet był tak malutki, że starczyło nam tylko na obsadzenie tych klombów wokół ratusza, zostaliśmy miastem z bardzo dużym budżetem. Więc wtedy wszyscy dostaliśmy ogromnych skrzydeł.
Jako radna udało mi się przeżyć okres przemian organizacyjnych w służbie zdrowia i czuwać nad tym, żeby one przebiegły bezpiecznie zarówno dla mieszkańców Polkowic, jak i dla pracowników P C U Z u.
Najmłodszy radny obecnej kadencji, Kamil Gruszka, odczytał nazwiska wszystkich pozostałych radnych z trzydziestopięcioletniej historii Polkowic. Wszystkim za współpracę podziękował burmistrz Wiesław Wabik.
Nie wszyscy to zauważają, nie wszyscy to potrafią zrozumieć, o co chodzi z tym radnym, z tym samorządowcem. No właśnie to, to, co wszystko nas otacza, to są efekty naszej wspólnej pracy, za co serdecznie dziękuję i oczywiście z uwagi na to, że pracuję tutaj dalej, to bardzo liczę na jak najlepszą współpracę z radnymi obecnej kadencji.
Wspomniano również radnych, którzy odeszli. Najstarszy w Radzie Miejskiej obecnej kadencji Piotr Nowak zapalił znicz, po czym minutą ciszy uhonorowano pamięć zmarłych samorządowców.